No słuchajcie, jest ryba. I to dosyć ciężka, powiem wam szczerze. <laughs> Ale jazda, słuchajcie. No, jest ryba. O, ale jest kolejna ryba. Nie udało mi się nagrać holu. Jest i rybka. No to jedziemy. No to ruszamy. Ci, co są ze mną od dawna, już się pewnie domyślają, gdzie jadę, bo bywałem tu w tamtym roku nieraz. A ci, co są od niedawna, to zaraz się przekonają. To, co tutaj widzicie z boku, to jest właśnie taki ciek, którym to spływa woda tutaj z okolicznych pól. Tak jak jest ta linia tych drzew, to zaraz tam z tyłu są pola. Pola, pola, pola. I to wszystko ścieka tutaj. I płynie sobie właśnie do tej rzeczki, na której lubię łowić. No, taka woda płynie mleczna, więc wiadomo, że tam sobie nie połowię. No tutaj też już jest dużo spokojniej, nie było. Co się dzieje przed tym? Woda oczywiście jest cały czas monitorowana. Ale jest naprawdę wysoko, naprawdę dużo tej wody. No zobaczcie, tutaj rano jeszcze to było wszystko zalane. To było wszystko zalane. A teraz już po paru godzinach. Witam wszystkich gdzieś nad wodą. Jest niedziela 11 lutego, godzina 7:30. A ja, jak widzicie, na klubowym jeziorku. Dlaczego akurat tutaj? Później Wam opowiem. Faktycznie jest to nietypowa pora, bo 11 luty. Myślę, że to jest zdecydowanie za wcześnie, ale muszę spróbować, ponieważ była bardzo wysoka woda. Po prostu jedyną alternatywą na tą chwilę taką sensowną było jeziorko, żeby cokolwiek móc złowić. Będę polował dzisiaj na białoryb oczywiście. Każda ryba dla mnie już będzie ogromnym sukcesem z racji tego, że jest 11 lutego, to raz. Druga sprawa, no jak widzicie, wody pełno w jeziorku. Tej wody też przybyło w ciągu ostatniego tygodnia trochę, czyli lustro się podniosło. Czy to coś zmienia, czy ryby jakiekolwiek będą brały, czy nie, zaraz się przekonamy. Zaczynam się rozpakowywać. Do dzieła. Oczywiście jak zwykle musiałem czegoś zapomnieć, dlatego jestem tak trochę zgrzany, bo wracałem się do samochodu po wiadro, w którym były podpórki, robactwo i miara. Zaczynamy.
No i tak jak widzicie, cały staw dookoła to jest bardzo grząski. Ledwo tym wózkiem tutaj się doczłapałem. A jeszcze musiałem wrócić <laughs> do samochodu, co jest jakieś 700 metrów, 600-700 metrów. Ale zostawiałem to wszystko tutaj i szedłem po graty. Jeśli chodzi o metodę, to będę dzisiaj używał method feeder i klasycznego federka z zanętką. Tu pelet dwójka, a tu pójdzie zanętka. No, tak jak mówię, nie liczę na zbyt wiele. Pierwszy raz w tamtym roku byłem tutaj 2 kwietnia. No i tam już coś miałem, jakiegoś dość ładnego leszcza chyba. Natomiast w tej chwili jest pogodowo no dosyć ładnie. Wczoraj przestał deszcz padać, ale od poniedziałku albo od wtorku było kilka dni takich, gdzie dość długo i dość intensywnie padało. Więc jak widzicie, tej wody jest naprawdę dużo. Jeżeli chodzi o koszyczek, to taki 10-gramowy, malutki koszyczek. O, wiadomo, że jest jeszcze jest zima, więc nie ma co przesadzać z zanętą. Haczyk 12 i tutaj będę łowił na pinki. Dwie, trzy pineczki i zobaczymy. No i dobra, wędki gotowe. Jak widzicie, teraz tylko troszkę zanętki i działamy. I wędki do wody. No i dobra, wszystko gotowe. Do koszyczka będę dawał zwykłą zanętę federową, jasną, z dodatkiem kilku, kilkunastu ziarek kukurydzy. No i też kilka, kilkanaście pinek dorzucę do tego. I to jest moja zanęta. I to jest moja zanęta na wędkę z koszyczkiem. Natomiast jeżeli chodzi o method feeder, to mieszanka różnych peletów 2 mm i z dodatkiem też kilku, kilkunastu ziaren kukurydzy. I to leci do wody. No i dobra, zaczynamy zabawę.
Jak wspominałem, na method feeder mieszanka peletów. Tutaj będę łowił na dumbbellsa 6 mm o smaku czekoladowo-pomarańczowym. Sztos, jeżeli chodzi o smaki, to po prostu sztos w tamtym sezonie. Zobaczymy, czy w tym też będzie dobrze. Pierwszy rzut feederowy poszedł. No i co, mogę powiedzieć, że sezon feederowy otwarty. Lecimy dalej. No i dobra, koszyk gotowy i lecimy. No, teraz już tylko pozostało rozsiąść się wygodnie w fotelu i czekać na efekty. No i dobra, wszystko gotowe, czekamy. Myślę, że co jakieś 20 minut będę przerzucał. Dłużej nie będę czekał, nie ma sensu. Ciekawe, czy będzie jakieś branie, czy nie będzie. Czy coś zobaczę, czy nie. Jak na razie nie widać żadnej aktywności ryb. Nic się nie spławia, nic ten, oczywiście tak jak się spodziewałem. Ale dobra, czekamy. No i dobra, pięknie słoneczko wyszło. Ani na metodzie, ani na federze nic się kompletnie nie dzieje, więc postanowiłem sklecić jeszcze sobie karpióweczkę. Tutaj też drobnica, bo kulka 10, przepraszam, tutaj dumbbell z 10 mm o smaku truskawkowym. Malutka PV-eczka. Tutaj mam mieszankę peletów dwójek. No i do tego dwie pokruszone, dosłownie dwie pokruszone kulki truskawkowe. I to wypierdzielę po prostu na aferę. Tak, żeby się stało gdziekolwiek. Mam możliwość, mam wędkę, korzystam. No właśnie minęło około 20 minut do pół godziny. Przerzucam wszystko.
No, a ja się teraz rozsiądę wygodnie w fotelu i będę obserwował szczytówki, bo jednak widzicie, coś mnie ominęło. No słuchajcie, jest ryba. I to dosyć ciężka, powiem wam szczerze. Pięknie walczy. Na te dwie pineczki i kasterka. Niesamowite. No teraz już idzie szybko, gładko. Ale jest ryba. Ładne branie, przygięcie. O, lechu. I to ładny, powiem wam szczerze. Jak na tę porę roku. Uuu. To się nie zepnij, nie zepnij się, mordo, bo jesteś bardzo ważny. Mam to. No słuchajcie. Niesamowite. Jaki lechu. No powiem tak, tego to się na pewno nie spodziewałem. Liczyłem na jakieś tam płoteczki. A tutaj piękny lechol. A tu mam drugie branie. Na federze. Drugim. <laughs> Ale jazda, słuchajcie. No, jeszcze jednego nie wypiąłem. <laughs> A tu drugi wjechał. <laughs> Ale zabawa, dwa leszcze, kurde, naraz. 11 lutego. Ale jaja. I to łopata piękna, słuchajcie. <laughs> No kurde, to normalnie jaja. Spójrzcie, jakie dwa lechy.
Mierzone będzie. To jest ten drugi, 55 cm, niesamowite. Ale wjechały. Buźka i do wody. Przepiękna ryba. 11 luty. Tego się nie spodziewałem. Ja tu liczyłem, że może jakaś tam płoteczka, okonek. A tu zobaczcie, jaki lechu. A ten na klasycznym federze 52 cm. Zobaczcie, wysypka tarłowa. Już jest cały chropowaty, jakby chciał iść do tarła, ale tak na pewno nie jest. Niesamowite. To jest pierwszy, który był, tamten był drugi. W odwrotnej kolejności wam pokazałem, ale coś pięknego. <laughs> Co za wyprawa. O, poszedł jak dzik w żołędzie. No niesamowita akcja. Koło 8 zacząłem łowić. Jest godzina 10 po 9, a ja już mam zaliczone dwa piękne, duże leszcze. Nawet ciężko powiedzieć, że to są wiosenne leszcze, no bo mamy dopiero 11 luty. Pierwszego brania nie udało się uchwycić, ale myślę, że to drugie branie było dość dobrze widoczne, ale to już sobie sprawdzę w domu. Musiała wjechać pięknie ławiczka tych dużych leszczy. No pewnie te dwa wypłoszyły trochę te ryby. Tym bardziej, że no, towaru tam za dużo nie ma. Bo to dopiero były po dwa, może trzy rzuty. Koszyczek bardzo malutki. Więc nie miało co ich zatrzymać. Ale jeszcze może wrócą. O, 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 o. Jest! Jest ryba. O! O! Spinka. Niestety. Tak bywa. Ale trzecie branie, trzecia duża ryba. No cóż.
Pięknie. Jedziemy dalej. No i dobra. Mgła ustąpiła, słoneczko piękne wyszło. Coraz cieplej się robi. Wędki przerzuciłem. Oba federy plus jeszcze karpióweczkę. Tam nic nie zmieniałem. Dziesiątka dumbbells o smaku truskawkowym. Tutaj też niczego nie zmieniłem. I tyle. I czekam dalej. Ale i tak już jestem bardzo zadowolony. 3 ryby na kiju, 3 piękne leszcze na wędce, 2 wyjęte, 1 spięty. Super. No słuchajcie, pod czapką się ciepło zrobiło. Trzeba było ściągnąć czapkę. Ale jest kolejna ryba. Nie udało mi się nagrać holu, bo coś mi się ten telefon jakoś zawiesił, ale rybkę wyjąłem. Także szybkie mierzenie. 50. Proszę bardzo. Trzeci dzisiaj wyjęty, czwarte branie. Co za dzień. 11 lutego. Dobra, nie męczę go. Wypuszczam z powrotem do wody. No szkoda tego holu, że się nie udało nagrać, ale cóż. Super. Jest i rybka. Tym razem na pineczki. A już miałem taki moment, że się zastanawiałem, czy nie zrobić drugiej wędki na metodę. Bo tu się nic nie działo, nic, a tu zobaczcie. Piękne branie. I ciągniemy lecha. Piąta ryba, czwarta wyjęta. Chodź, chodź tu, zbuju jeden. Szybkie mierzenie. Raz, dwa, trzy. Proszę bardzo, 52 cm. Drugi dzisiaj taki duży. Co? Rewelacja, co za dzień. Kompletnie się tego nie spodziewałem. Super. I ten też, jak widzicie, ma wysypkę tarłową. No.
Już piąta ryba dzisiaj. Od 50 do 55 cm. Czwarta wyjęta. Wiem, ta nie wyjęta, nie mierzona, ale na pewno była też powyżej 50. I bawimy się dalej. Ten wziął na dwie pineczki z kasterkiem. Zresztą tak samo jak ten pierwszy. I też miał 52 cm. Także feeder, metoda 2-3. Myślę, że dlatego nie ma właśnie brań drobnicy, ponieważ te leszcze tutaj się kręcą. I na moje szczęście drobnica nie podpływa. Nie daje rady pobierać tego. No to najlepszy dzień w tym roku. 5 dużych, fajnych ryb, z czego 4 wylądowały w podbieraku. Od 50 do 55 cm. Kurczę, rewelacja. A jeszcze dzionek się nie skończył. Coś tam dusiło, dusiło na tym federku i zobaczcie, no jest trochę inny gatunek. Płoteczka. Maluteńka, fajniuteńka płoteńka. I siu. No słuchajcie, raport z akcji jest taki, że od tego ostatniego leszcza w zasadzie już się nic praktycznie nie dzieje. Odcięło kompletnie brania. Więc postanowiłem, że po prostu wracam do chaty. Tam miałem jeszcze dwie małe płoteczki na pinki, ale to było wszystko. Nic kompletnie konkretnego. Tak czy inaczej wracam do domu. Zadowolony, szczęśliwy, uśmiechnięty. To był naprawdę bardzo dobry dzień. Przypominam, że jest 11 lutego. Pogoda całkiem przyzwoita, bo w tej chwili myślę, że jest 12-13 stopni, więc naprawdę fajnie.
Miałem 5 brań, 5 ryb doholowanych, że tak powiem. Jedna się spięła tuż przy brzegu, także bardzo ładnie. Ryby duże, bo od 50 do 50 cm, także naprawdę rewelacyjny dzień. Jeżeli chodzi o luty, tego się nie spodziewałem. Bo nie ukrywam, wczoraj szykując się na tą wyprawę, tak sobie pomyślałem właśnie, że jednak tutaj na te pinki to coś się może dziać na tym federze, jakieś tam małe płotki, okonki, chociaż jakąś rybę zobaczę, coś poczuję w ręku. Ale naprawdę nie spodziewałem się tak pięknych ryb dzisiaj właśnie w ten dzień. W zeszłym roku pierwszy raz byłem 2 kwietnia, jak dobrze pamiętam, i miałem jednego chyba leszcza. No dzisiaj to jest po prostu coś niesamowitego. No ja ze swojej strony dziękuję za oglądanie, dziękuję za lajki, za komentarze, za subskrypcje. Także no ja jeszcze tylko wskoczę do sklepu po jakieś piwo i do domu. Wygodnie rozsiądę się w fotelu. No i za chwilę zacznę oglądać kolejny odcinek Gdzieś nad wodą. Także dzięki, trzymajcie się, hej! No i słuchajcie, jeszcze jedno. Dzisiaj za pomocą tego federa złowiłem 55-centymetrowego leszcza, więc mogę uznać śmiało, że wędka została ochrzczona. Więc komisyjnie mogę przy Was zdjąć folijkę. <laughs> Śmieci zabieram ze sobą. Jeszcze raz. Witam wszystkich gdzieś nad wodą. Jest niedziela, 11 lutego, godzina... Kurwa, która jest godzina? W karpióweczce wymieniłem... Kurwa, co wymieniłem?